Cześć, siemanko, z tej strony ja, REALGIRL i dzisiaj jesteśmy w takiej grze, gdzie się tak jakby ubiera kotki. Wiecie, no, ko kto lubi kotki, pisze mi w komentarzach. My tu sobie zrobimy białego, nie, bo ten jest gruby. Mm, mm, następny kotek, wybierzcie, ja wybiorę któryś komentarz i to nagram. Może ten ładny jest. <laughs> Nie wiem. Poczekajcie chwilę, jak ominie nas ta reklama. Co? Wszystko możemy? Serio? Jo. Ten jest ładny. Weźmiemy sobie tego. O, możemy zmienić kolor. Zróbmy sobie różowy może. Dobra, i teraz jakieś oczko. Zrobimy może mamusię. Więc zrobimy tak. I na białe, bo kiedyś w to grałem i widziałem białą fulię, tylko że jest kotem. I bez skrzydeł. Taki oko... Nie. No. No, no, no. Powiedzcie, jak na następne możemy oko wybrać. Bo ja liczę się jakieś ładne. Mm. Czekajcie, gdzie to oko było? Tutaj. Dobra, mamy je. Nie wiem, ale ta gra jest bardzo fajna. Czy geja kota zrobimy? Czy nie wiem. Mi się wydaje to białe. Zobaczcie, gdzie to nawet poleciało. Aha. Będziemy może mieli takie uszko. Tylko że trzeba zmienić kolor. Taki. Yy, to będzie biała fulia kot. Żebyście się nie dziwili. Ym, łapki, łapki. Co? Czemu tu są też? Widziałam nawet tutaj kosze łapki. Takie są piękne.
Tak, mamy. Ale ten ogon. To mnie żarty. Patrzcie, a może galaktycznego? Albo smoko takiego, albo ładnego lisa tęczowego. Ty, ty, n, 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 no. Ten jest ładny, patrzcie. I biały do tego. No proszę. Jakiś kołnierzyk sobie. Nie wiem. Nie. Nie, nie. Nie wiem. Skrzydła nie. To nie to. Tu był ten mały kotek. O, mamy. Patrzcie. Widzicie? I teraz tylko musimy zmienić tą trzymankę. Tutaj są. Na jakąś inną, może na to. Nie, bo to jest lisi. Mm. Piszcie w komentarzu, co to następne mogą trzymać. Bo ja bym myślała, że będzie mało pluszowego misia. <laughs> Nie. Chyba nie będzie to. I na końcu było to. <laughs> Ty. Ale ale my chcemy białego kotka. Jeśli odcinek Wam się to podobał, dawajcie łapki w górę. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa.